Hej, dziś na tapecie pyszny obiadek. Zamarynowałam już pałeczki, dodam warzywa i wrzucę do tego urządzenia. Wyjdzie na pewno pysznie, smacznie i będzie chrupiąca skórka. I tak, mięsko ładnie się zamarynowało w tej super przyprawie. Ziemniaki połączyłam z papryką i trochę dodałam oleju i szczypta soli. Teraz wszystko umieszczę w urządzeniu. Pierwszy etap 10 minut, 200 stopni Celsjusza. Drugi etap zmniejszę temperaturę, jak i czas. Do roboty. Teraz drugi etap. Przewrócę pałeczki do góry nogami, dodam paprykę i piekę drugi raz. Mniejsza temperatura i mniejszy czas. Ale pięknie się upiekło. Cudownie. Teraz ułożę na talerzu.